Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z FS25 na mapce Szpakowo. Po prostu Szpakowo. Już jedziemy zakupionym nowym Fortschrittem. No nie nowy, no. No ale mamy zakupiony. Coś tu się tak wysoko trochę siedzi, ale już pal licho tam. No i ile będzie was jechało? Daj mi przejechać. No patrz, muszę jeździć, jak mnie wkurza ten ruch drogowy. Tak dziwnie jakoś. No bo tak dziwnie się siedzi, widzicie, w tym Fortschritcie. Taki z góry, widzicie, tak kolorystycznie wygląda. No za jakiś demon prędkości też nie jest. Wiadomo, że już troszeczkę będzie szybciej będzie kosił niż Bizon. Stół do rzepaku oczywiście też jest zakładany, więc też wszystko się zakłada, więc tutaj drzwi otworzyłem, mówię, bo już jest ponad prawie 30 stopni. No normalnie jest piekło i tutaj się zrobiło. A tutaj w realu oczywiście burza przeszła z potężnym deszczem. No i jutro chyba jadę na pole zobaczyć, jak to w ogóle te zboża wyglądają po tych deszczach, bo się obawiam, że żyto to może spać już sobie ładnie. Z tego się obawiam. No ale no zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Jedziemy, nie jest jako to nowy kombajn, ale taki przejściowy po Bizonie może być jak na razie. Zobaczymy, rekorda kupimy. Będziemy tym. Oczywiście idziemy rzepak mucić w pierwszej kolejności. Znane pole, tam sialiśmy ten rzepak. Jedziemy najpierw na ten duży kawałek, później na ten mały będziemy jechać. Zobaczymy, jak ta pszenica wygląda. Ile tej pszenicy jeszcze zostało do życia, ile tam, kiedy ta pszenica powschodzi. Wózeczek też elegancki, pod komplet wszystko. Elegancio, no cóż, no to jest, nie jest jakiś demon prędkości, ale już na pewno zbiornik ma dwa razy większy o 300, no i wiadomo, wydajniej, szybszy i szybciej będzie kosił, będzie lepiej pasował do tej, do sieczkarni tamtej, to znaczy do tej przystawki do kukurydzy, no bo już będzie na pewno lepiej to funkcjonowało niż tutaj, bo to wszystko już podłączenie hydrauliczne i tak dalej, i tak dalej, jak się nie mylę, a to później omówimy. Nie będziemy się bawić trochę, wiadomo. Wyjdziemy, odepniemy, podczepimy, popatrzymy, jak jest header podłączony, sieczkarnia też jest. No cóż, no tutaj w środku widzicie, no takie seto wygląda. Takie zegary ledwo widzące i to jest modyfikacja na ModHubie oczywiście. Więc nie wiem, jakim cudem ona przeszła, no ale dobra. Jako przejściowy kombajn może być. Troszeczkę za niego dałem. No ale już tam przeżyjemy prawdopodobnie. Dobra, gdzieś tutaj zjedziemy sobie elegancko, tutaj jest w miarę dużo miejsca. Tutaj zacofniemy.
No, o, długo się odczepia. Dobra. Jak widzicie, tak. No a tu animacja standardowa jest. Tutaj wjedziemy trochę do sąsiada. No ale tutaj ma już pokoszone, to tam chyba pokoszone ma albo dziwne jakieś tekstury ma. Na maksa są wysunięte. No stół to jakiś nowoczesny nie jest widać. No ten kombajn sam sobie nie jest nowoczesny, więc... Dobra. Obejdźmy, tak, tu już podłączenia, no, na pasek, łańcuch taki, no nie wiem, co to jest dokładnie, ale jest. Tu hydrauliczne już wejścia. No jak kombajn, o, można otworzyć sobie, o, zobaczyć, co tutaj ma. No chodzić, chodzi. Tutaj też można zdjąć. Tu też można zdjąć. Sieczkarnia mała. Tu można zobaczyć do pasku do sieczkarni. O, ale zbugowane i takie Giants przepuściły. Tutaj też otwieramy, tu ściągamy akumulatory, hebel. Tu coś znowu. O, elegancko. A tutaj też blacha się podnosi. Wszystko możemy patrzeć, jak to działa. Przymkniemy te drzwi. No cóż. Pierwsze odpalenie. Zobaczymy, na jakim biegu będziemy mogli kosić. Zobaczmy, jak widać z kabiny. Z kabiny ładnie, elegancko widzę widać. No 8 na godzinę, tam widzę, że więcej nie pociągnie. Duży jakiś przeskok żeśmy nie zrobili z Bizona na ten, ale no to też jest stary kombajn, to nie jest jakiś nowy kombajn też po pierwsze, tak? 8 na godzinę ma bite, tak? Do 9 chyba może kosić, ale tam pod górkę jedziemy. Chyba trochę szybciej od Bizona mi się zdaje, jedziemy. Podobna kosa, ten ma 4,2, tamten Bizon chyba też miał. Mi się zdaje. Jak to wygląda ładnie z tyłu? No ładnie.
Cisza. No 9 możemy jechać. Więc trochę szybciej jedziemy. Podnieśmy motowidła jeszcze wyżej. Więc chwilę czasu nam starczy. Na ile nam starczy, na tyle nam starczy. O, tutaj jakieś przeszły dziwne pogody, a na anomalie pogodowe standardowo. A sąsiad w końcu tutaj wapno rzucił. Tak cały czas coś tu rosło, nie wiadomo co to było. Sąsiad wapnem rzucił, widzę. Dobra, elegancko jedziemy. No i teraz to idzie, no robota. Robótka takim teraz sprzętem to idzie, wiadomo, no. Ciszej w kabinie. Ło, pszenica jeszcze w sierpniu dopiero będzie koszona, to będzie cud. Ona była wiosenna, to gdzieś sierpień będzie, to końcówka sierpnia można powiedzieć, tą pszenicę będziemy kosić. Tak akurat się uda, że tutaj zasiejemy rzepak prawdopodobnie. A tu to zostawimy na kukurydzę może. Zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy co to będziemy robić na tym polu. Elegancko się prowadzi. Lepszy sprzęt, wiadomo. Inna robótka już. No. Mamy 5%, no to mamy 2800 wchodzi w ten litrów, to trochę o 300 wincy wchodzi, no jak dobrze liczę, no 300 litrów więcej. Ale oczywiście wiadomo, że jedziemy szybciej, tak? Widać nawet, nie wiem jak wam, ale widać moim zdaniem, że już o wiele szybciej pracujemy. Ładniej widać nawet z tej kabiny. Myślę, że gorzej będzie ten widok. A Fortschrittem będziemy się bawić. To jest Fortschritt E514. Ładnie, elegancko idzie. Tutaj się wszystko kręci. Pokaż. Ach, kręci się, ale zaraz go chyba w kosmos wywali. Dobra, jedziemy dalej. Też chwilkę czasu posłuży nam, no bo też raczej to nie będzie na stałe, tak? Już taki odskocznie od bizonów zrobimy, później wrócimy do bizon, potem będzie Bizon Rekord. No i ja później to nie wiem, co będzie dalej. Bizon Rekord będzie większy od niego, więc posłuży nam na razie to, co jest. Taki jest, niech tak będzie. Trochę inaczej żniwa będą wyglądać teraz. Innym, teraz taki zielonkowaty. Już wiadomo, hydraulika tutaj działa. Hydraulikę tutaj mamy. Chyba hydraulikę tutaj mamy. Zaraz zobaczymy. Chyba tu już mamy hydraulikę, więc...
Zasuwamy dalej. Tu poprzeczniak powinienem sobie zrobić, ale już. Dobra, następnym razem zrobię. Się zamyśliłem troszeczkę i tak wyszło. Ale mówię, dzisiaj trzeci odcinek nagrywam, tak? Chyba trzeci będzie. Tak, bo to był z rana, po obiedzie i teraz no, na kolację muszę iść, zaraz kolację sobie zrobić, bo już głodny jestem. Dosłownie, więc już siłownik jest fajnie, elegancko, już nie musimy na zewnątrz wyskakiwać. Oj, oj, oj. No, 2800 mamy. Opuśćmy to ładnie. Dobra, my tak szybko przeskoczmy do toczki. Oczywiście pojedziemy za torkiem i oczywiście forcznitka tutaj nasza. Więc jak fortschrity się bawić, to się dwie maszyny Fortschritta naraz, więc no jak impreza, to impreza. Dobra. Jedziemy elegancko. No i ładnie ciągnie tam. No i teraz już wiem, ile mogę zostawić, ile mogę sprzedać zimą. Sporo mogę sprzedać, więc nie ma jakiegoś tam więcej takiego znaczenia. Sporo mogę tego zboża sprzedać, no. Zależy, czy sporo zbiorę, też od tego zacznijmy, tak? Ale tak popatrzymy, ile ja tej paszy narobiłem. Teraz tutaj może mam na kolejny sezon praktycznie tej paszy narobiony, więc jeszcze się narobi. Ło, to będę miał jakiś czas spokój, jakieś sezony będę miał kilka spokój. Jak się narobi tej karmy, przynajmniej rok czasu. Będzie idealnie. Kurwa, idealnie. Pięknie. Fortschritt, Fortschritt. Piękne cacy. Dwie maszynki Fortschritta. I jedziemy dalej. No jeszcze kółeczko, jeszcze jeden zbiornik ukosimy. No i będę kończył ten odcinek oczywiście, no bo co tutaj wam będę pokazywał ze żniw. Tu jeszcze może prace pożniwne jakieś też zrobimy w lipcu, bo to raczej będzie trzeba przygotować pole pod siewy, ale to późne, bardziej tam rzepaki gdzieś muszę poplanować, gdzie te rzepaki, gdzie ta kukurydza. Kukurydzę tu damy, tam rzepak damy naprzeciwko, na tamtym polu damy pszenicę. Na tamtym polu też rzepak damy, na tym co jest pszenica teraz. Więc i tak, tak w lipcu będziemy się widzieć, dalsze tam prace będą na tym rzepaku i tak dalej, będziemy kosić pszenicę i tak dalej. Tam będziemy rzepak kończyć, zbierać, więc tam też zobaczymy ile, bo rzepaku muszę mieć dwa pole na bank, ale pszenicy tu takie pole duże, tam duże, powinno mi starczyć, tak mi się zdaje. Jak nie, to się jeszcze coś dokupi, tak.
Na wiosnę tam i wiosną się dosieje najwyżej. A na tym polu teraz trzeba kukurydzę, bo nie będę znowu zboża siał. Tu rzepak, więc tak będą znowu tak na odwrót pola po prostu. To jeszcze jeden wytniemy poprzeczniaczek. No. Elegancja będzie. Później pszenicę pokosimy i tak dalej, i tak dalej w temacie. Tak trochę mamy tych prac, później kukurydza będziemy kosić, ale to jesienią. Siewy oczywiście znowu szykują się. Jeszcze w międzyczasie będziemy chyba sprzedawać świnie, mi się zdaje. Właśnie, ile te świnie już mają. Tak przewijałem, tak przewijałem. No to możliwe, że jeszcze trochę będziemy sprzedawać świniaki, ale mi się ich namnożyło. O Jezu, a ich się namnożyło teraz stada. No to już dochodzą, jeszcze 4 miesiące, to prawdopodobnie na jesieni będziemy sprzedawać. Więc kolejne pieniążki wpadną. Więc najważniejsze, że mamy już kombajn, którym będzie lepiej współpracował, mi się zdaje, że z tamtą przestawką. Tak powinien być. No i ten chwilę z nami zabawi oczywiście. A i miałem policzyć te hektary, ale zapomniałem. Policzę następny, więc. O, już połowę zbiorniczka mamy. Pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. O, nie widać jak leci. No trudno się. Dobra. Idzie robota, mówię wam. Teraz to idzie robota. Trochę coś innego. Cały czas to samo jeździć, więc... Rewelacji jakiejś technicznej tutaj nie ma myśli, ale no, ale jest. Najważniejsze, że jest zmieniony. Zaraz tutaj też poprzeczniak wytniemy przy okazji, jak już jesteśmy. No wiadomo, zawsze 9 na godzinę, już 8, no to jedziemy szybciej, tak? No to wiadomo, no. O wiele szybsza praca idzie i tyle, no. Słomę chyba będę prasował, ale będzie do sprzedania, mi się zdaje, bo tamtej słomy jeszcze mi zostało, a ta obora też dużo tej słomy nie przerabia, więc wam powiem, że z tą słomą to ja teraz będę, jak pobeluję to wszystko, to wszystko idę na sprzedaż. Nie będę się bawił. Poukłada się na przyczepę i na sprzedaż wszystko.
No i patrz, ta chwila, moment i pole będzie ogarnięte. No cóż, to widzimy się za chwilę, bo nie będę przedłużał tych żniw. Widzimy się, jak skończymy to pole. No już zostały ostatni nam przejazd, można powiedzieć. No w tom i z powrotem i będziemy kończyć ten rzepak. No a wam powiem, że ładnie daje, ładnie daje. Bardzo ładnie jestem zadowolony z tego rzepaku, naprawdę. Ładnie sypie w tym sezonie. W końcu jakieś tam porządne zbiory. To jeszcze na raz będzie. Kombajn sprawuje się bez żadnej awarii na tą chwilę. Już 0,7 ara, tutaj 0,7 hektara już zrobił, więc to już jest dobrze. Tu fajnie, że te hektary się sumują razem, więc będziemy zaraz wiedzieć później, jak przejadę na następne pole, jak będę kosił kolejnego dnia. Bo nie wiem, kiedy tam rzepak siałem, czy był w tym samym czasie siany, czy ja we wrześniu siałem wtedy. Już nie pamiętam. Może i w tym samym czasie było siane. I zobaczymy, ile tego rzepaku mieliśmy w tym sezonie. I będziemy mieli jakieś tam porównanie, co i jak tam dalej. Czy wystarczyło, czy za mało, czy jedno pole rzepaku. Nie, raczej muszę mieć dwa pola rzepaku. Standardowo to jedno duże, tamto mniejsze. Bo w tym sezonie mi rzepaku aż tyle nie będzie potrzebne, to będę mógł sprzedać na pewno sporą część, bo tamto stare mi jeszcze zostało, przerabiam to na paszę. Więc wam powiem, że żałuję, że więcej tego nie sprzedałem, no ale no, skąd ja wiedziałem, jak to wyjdzie z tymi świńmi. Więc na to wychodzi, że teraz już mam mały zapas zrobiony, więc teraz tej zimy, jak będzie cena, będę mógł posprzedawać trochę, to na nowe pole się uzbiera znowu. No i tyle w temacie, ładnie, fajnie. Pozbieramy na kolejne pole, bo teraz będzie można możliwość, jak już mam tej paszy narobione, prawie mam na cały sezon narobione tej paszy, tak mi wychodzi, one dużo tej paszy też nie jedzą, ale no, paszę mam już narobione, no. Jeszcze dorobię dorobię tak i przyczepą już im będę wsypywał, wiadomo, to będzie bardziej na taki sezon taki jesienno-zimowy ta pasza, bo to raczej na bieżąco będę tam jeszcze dorabiał i im dawał do jedzenia i dawał, tak, no nie będę worków, tak, na taką zimę, co nie będę się bawił, nie będę się ślizgał tym ciągnikiem, więc teraz jeszcze z przyczepę narobimy, jak będę miał wolną przyczepę, to małą, no i świnki będą miały co jeść znowu, no. Na dłuższą chwilę będą miały jeść, tam i tak teraz mają, tak? Nie mówię, że nie mają. Widzieliście sami, że jedzonko cały czas mają. Słoma dopiero schodzi, będę mógł im belkę rzucić teraz. No i powiem, zobaczę, i tych belek mam, ale raczej będzie to do sprzedania wszystko. No ale to zobaczymy, jak to się ułoży z tym. No raczej tak, to będzie wszystko do sprzedania. Sprzedamy tą słomę, jeszcze widzieliście tam warzywa zbieram, jeszcze będziemy w następnym odcinku sprzedawać te warzywa, co tam mam.
Więc troszeczkę tam, no powiem wam, że ładnie dało. Ładnie dało do tego rzepaku. No, powiem wam, że ładnie już mam na przyczepie i może być prawie pełna przyczepka. 10 tysięcy litrów tego to fajnie. Ła, to na spokojnie, jeszcze tamto to było. Pa. A jak? Mi się wydaje, że ten Zetor sobie radzi sobie lepiej. O wiele lepiej sobie radzi, widzę, z tą przyczepą. Nie wrzuca go ani nic. Może i faktycznie tamten ciągnik był jakiś trochę taki dziwny. Nie, bo nie rzuca tak bardzo. O. Trzyma się bardzo ładnie, widzę. Dobra, jedziemy to. A zjedziemy na gospodarstwo tam i tyle, tam będziemy kończyć odcinek. Bo to będzie jednak i tak, i tak trochę tego towaru. Zwolnijmy, żebyśmy nie wywalili się. Wejdziemy teraz ładnie w zakręt. Bardzo ładnie trzyma. Czyli tam było z tym zaczepem chyba coś problemy i tyle. No jedziemy. Ja tam jeszcze muszę silosy opróżnić. To co mi zostało tego starego jeszcze. No i wsypać. I będę musiał jeszcze kolejny silos na kukurydzę dobudować, bo teraz pszenicę i rzepak pochowamy. Tutaj, więc samo pooczyszczam to. No i tyle. No dobra, no cóż, ładnie zjeżdżamy Zetorkiem. Później kombajnem już przejadę na tamto pole. No to na razie zostanie tym, później pojadę Fergusonem, tam odbiorę, tam raczej dużo nie powinno być. Dobra, zjedźmy, tu muszę ogarnąć tam tutaj porządek w tym. Więc tutaj na razie zaparkujmy, na razie nadaści nie ma. Niech sobie jeszcze trochę tej temperatury dostanie. No cóż, ładnie się sprawdził, kombajn też ładnie się sprawdził, ciągnik tutaj też się z tą przyczepą ładnie sprawdził, no. Rzepak jak rzepak, może być, nie ma tragedii, więc tym pięknym tutaj widokiem kończę odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa!